Hej, hej, vlogmas dzisiaj dzień trzeci i czwarty. Dnia trzeciego mam nagrane naprawdę niedużo, bo tylko elfa, który czekał na poranek dnia kolejnego. A dzisiaj głównie w ten dzień miałam sprzątanie i pranie. Tutaj już mamy dzień czwarty. Trochę nas zaskoczył, bo Jula narzekała, że się źle czuje. Została w domu. Oczywiście choroba minęła, jak już została w domu. Korzystając, że Sebastian ma drugą zmianę, pojechałam szybko do Nowa Parku. Tam chciałam w Sinsaju albo w Kiku kupić sobie taką sezonową kurtkę zimową, ale nic nie znalazłam. Poglądałam kilka ozdób i w końcu udałam się do CCC i tam kupiłam sobie buty. I skorzystałam z promocji na drugą rzecz minus 40% i od razu sobie kupiłam plecak. Plecak już miałam tak zniszczony, że akurat potrzebowałam drugiego, nowego. Tutaj macie plecak i zaraz jeszcze Wam pokażę buty. Wsiadłam, wróciłam do domu, kupiłam w Nowa Parku od razu obiad, uwielbianą przez moją Julę rybkę w Nordfishu. Gdy tylko wróciłam do domu, to czas na leniuchowanie, więc odpaliłyśmy z Julą na Netflixie bajkę Tamte Święta. Ja płaczę ogólnie nawet na reklamach, zostało mi to po pierwszej ciąży, więc jak zwykle popłakałam się i na tej bajce, jak na każdej innej bajce. Zrobiłam sobie też taką świąteczną, sprzątającą listę, co muszę jeszcze zrobić do świąt i tam wypadło sprzątanie lodówki dzisiaj, więc mój mały pomocnik mi pomógł w oczyszczeniu tej lodówki. Tutaj macie efekt przed, w trakcie i też jest po, bo byłyśmy na zakupach i wszystkie te zakupy właśnie wypakowałyśmy, wszystko powymieniałyśmy, sprawdzaliśmy daty. Zrobiłam sobie szybko na kolację taką tortillę z kurczakiem, a tutaj już psoty elfa na następny dzień. To wszystko na dzisiaj, pa!